Wodzu wita w kolejnym demonie gier. Dzisiaj mamy Bramble The Mountain King. Gra nie ma języka polskiego, ma wszystkie języki świata, tylko nie polski. Już po prostu to jest, nie wiem, kiedy my przestaniemy być trzecim światem, że to to narzekam, ale angielski nie jest przeszkodą, no ale już bez przesady, no już tu, tur, turecki jest, nie? E, gra e, ma wyjść e, niedługo, pod koniec kwietnia, dwudziestego siódmego kwietnia chyba, z tego co pamiętam. Jest to podobna jakaś przygoda podobna, no nic, zobaczymy. Chapterów nie mogę wybrać. No ja nie mam pada, raczej mam pada, ale nie chcę mi się podłączać. Oczywiście kij idzie. No dobra, czekajcie. To jest ekran ładowania, czy to jest cutscenka? No przecież nie wyrobię zaraz. Bardzo was przepraszam, ale nie wiem, jestem uczulony na nagrywanie. Nie bardzo chcę wam pokazać, to nordycka wasza jest podobno jakaś. O, grafika mi nie pasuje, nie podoba mi się. Ale nie narzekam naprawdę na ten festiwal, nie ma co narzekać, bo to jest po prostu mistrzostwo świata, co tu się na tym festiwalu wydarzyło. Wy oglądacie pewnie tydzień albo dwa po tym, jak się festiwal skończył. Po prostu tyle materiału nagrałem, tyle gier byłem ciekawy, że... A nie wrzucam sześciu, siedmiu demek dziennie, tylko po jednym, więc... Pewnie do końca lutego festiwal u mnie trwa. <laughs> Nie, kreska jest... Nie, to nie mój klimat.
Olle was comforted by the morning sun.
E, mogę iść, W S D chodzę. Dobra, a mogę spaść?
He had survived the night, but just barely.
Skocz tam. Dobra. Słuchajcie, tu widzieliście początek. Nie ma, nie mam pojęcia, o co chodzi.
At least he had found the stone again.
Mogę skakać. A jak skaczesz? Brzydko skaczesz.
And it felt like it was his sister's way of telling him he was on the right path.
Skocz na grzyba. No dobra, grajmy trochę, zobaczmy. Zobaczmy, z czym to się je. Przyjemnie się ogląda, nie? Jak ktoś kaszle, smarcze i tak dalej. No nic, przepraszam bardzo, ale nic z tym nie zrobię. Chciałbym pauzować co chwilę. No właśnie na ten kamień, dziękuję. Dobra, i zobacz, co tam jest w wielkim świecie. O, zjeżdżam sobie. No słuchajcie, ale tak, fizyka, zobaczcie, kwiatów jest, ta kreska mi nie pasuje, to, ale to jest jakby moje zdanie, nie? To ta postać się porusza, no okej. No choć ponura i mroczna, że to jakiś horror nie będzie, nienawidzę horrorów. O, jak ładnie plumkają. Plum, plum, plum. O, mamy krasnala ogrodowego. Ej, zost- chodź, krasnal. Krasnal, wiem, że tam jesteś. Chodź tu, wyłaź. Wyłaź. Jelo... Ej, to jest grounded. Ja jestem pomniejszony.
Jestem malutkim ludzikiem. Znowu jakiś zły profesor mnie pomniejszył? Dobra, no idźmy do tej rzeki. No dobra, tylko to ma być mroczne, to, bo tak może i bym to grał, ale jak ma być mroczne, to niekoniecznie. Ptaszki uciekną. Ja jestem wielkością wróbelka. To chyba jestem mniejszy niż Grounded. Ej, tam coś stoi. Jerzyk! Cześć, Jerzyk! Jerzyki są bardzo fajne. Idziemy do Jerzyka. No, możesz szybciej biec? O Boże, z shiftem. Dobra. Cześć, Jerzyk. A Jerzyk teraz... O, jest, krasnal ogrodowy, patrzcie, teleportował się. A Jerzyk mnie teraz zeżre. Bo się na mnie wkurzy. Chodzę Jerzykiem. Hehe. Ej, no weź daj mu tego robaczka, wieśniaku jeden. Dobra, idźmy. Podejrzewam, że mam płynąć Jerzykiem. Jerzyk szyb do szybkich nie należy. No, Jerzyk jest wolnym Jerzykiem. Dobra, chodźmy. Zaraz ryba mu tego robaczka zeżre. Się znęca nad Jerzykiem. A Jerzyk se tu idzie. Czy on se pływa? Jerzyk, pływasz czy idziesz? Ej, tu są ryby. I ryby ci zeżrą tego robaczka. Zobaczcie, fizyka liści jest. Muszę się pewnie trzymać ustalonej ścieżki, jak znam życie. Jerzyk. Jadę se na Jerzyku po prostu. Prawdziwy jeździec. Żaba jest. Żab nie lubię. Jerzyki lubię, żab nie lubię. To, co, co zjada? Jerzyk zjada żabę czy żaba Jerzyka? Nie, no pewnie nic niczego nie zjada. Tam mam iść do góry. Fajnie jest, zobaczcie. Można powiedzieć graczowi, gdzie ma iść. To jest też już widzę fajnie w tej grze zrobione. Nie znaczników mu nie dając znaków ani żadnego paska przez pół ekranu, nie? Tu wiem, gdzie mam iść, bo liście są tak ułożone. Pewnie muszę zeskoczyć z Jerzyka. No i pięknie. Jerzyk, zostań tu. A robaczka sobie zjedz. Dobra, biegnij, bo chłopie chodzisz tak, że krasnal ogrodowy. Gonić krasnala! Gonić krasnala! Krasnal, możesz tak nie zapierniczać? Czy on ma sześć razy mniejsze nogi ode mnie, jak on tak szybko biega? No mu się skitrał. I zaraz mnie tu coś zeżre i koniec gry i... Ej, coś tu jest. Ej, dmuchawce, zobaczcie. Dmuchawce. Ej, mogę je... Ej, to chodzi! Mogę przybliżyć kamerę? To chodzi. O, ten kichnął. Dobra, idź dmuchawiec, będziesz musiał kichnąć. Jak znam życie, to kichniesz, co? Kichnij. No masz tu dmuchawce. No kichnij. Ha, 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 ha.
Rozszyfrowałem zagadkę. Dobra, chodź tu. Chcę, żebym wszedł. To jest jakiś golum. Golem jakiś. On jest połową tylko siebie? No dobra. Dobra, zagramy jeszcze chwilę i będziemy kończyć. No. Nie płacz, krasnolu. Już ci pomagamy. Czasami jesteśmy malutcy, ale ci pomożemy, krasnalku. No, no nie wiem, może ta grafika miała taka być, bo to jest baś, ale nie wchodzi. Dobra, bo on by się tu utopił, nie? Będą mnie bombardować z góry teraz, zobaczycie. Zobaczcie. Nie, zobaczcie, odwracam się. Nie, no jest... Kurczę, no mam mieszane uczucia, nie? Jest... Fabuły nie zobaczymy za dużo, ale nie o to chodzi, ale zobaczcie, jak to jest zrobione, z jakim pomysłem. I też te ludziki się odwróciły. Jakby nie ma tu nic na odpiernicz, no nie widzę przynajmniej tego na razie. Coś tam stoi na brzegu, co to jest? Podnieś to. I zobaczcie, mamy coś. No dobra, mamy jakąś figurkę. Podnieś. Po co mi ta figurka? Na razie nie wiem. Jakiś zwierzaczek tu hałasuje ładnie. Może drugi jeżyk. Czekajcie. Dobra, lewy to kucnij. Korzonki. Dobra, przeszedłem. Dobra. Tu są te, co były tam u góry, nie? Nie, to są po prostu kwiaty. A to u góry miały te kwiaty na głowie. No ja widzę, że mam iść tym pieńkiem. Tu nie może biegać. Krasnal, zobaczcie, krasnal też trzyma równowagę. Zobaczcie na głowie. Nie, no słuchajcie, no. Kurczę, no takie przywiązanie do szczegółów. No dobra. A, miałem go tylko przeprowadzić. A to jest i, i, i Habirka. No pomachaj mu. Co tu się wydarzyło? Ten krasnal dał mu jakąś pigułę. Co tu się dzieje? Dobrze, że nie skończyłem demona jeszcze, bo byście mi nie uwierzyli, że ten dzieciak jest nafurany. Gdzie on spadł? I się już zrobiło mniej przyjemnie. Zobaczcie, i zbagowałem mu demonka, proszę bardzo. Widzicie? Można? Można, bo ja cały czas spadam. Ale ja nic nie widzę, słuchajcie. No zrób coś, żebym ja widział. Ja nic nie widzę, bo się mi gra pewnie zacięła, co? Nie wiem, cokolwiek tu się wydarzyło. Chyba zbagowaliśmy demo.
Dobra, odbagowaliśmy demo. Znam, że mam biec, no. Od razu wiedziałem, że do góry. No dobra, ma tą latareczkę. Jeszcze chwilę wam pokażę i, i spadamy. A weź trzymaj tą latarkę u góry. Muszę tam skoczyć do tej klatki? No tak by wychodziło. Że muszę wskoczyć do klatki. Teraz skoczyć tu. Ładnie się złapałeś, chłopcze. Skocz tu do góry. No dobra, nie chcę biegać po tamtym. Dobra, tu coś mamy znowu. Nie. A, muszę to pchnąć, dobra. Dobra, rozwaliłeś to. Po co? No ale po co to rozwaliłeś? Dobra, nie wiem. Nie wiem i nie powiem, że się dowiem. Kompletnie nie wiem, gdzie mam iść. Dobra, podejrzewam, że wiem. No, już wiem. Wiem, po co to rozwaliłem. No dobra, mrocznie się zrobiło. Wiemy, gdzie mamy iść. Dobra, to dobrze, że zobaczyliśmy ten fragment. Tu pewnie pająki będą, co? I inne robactwo, które jest pod ziemią. Dobra, jak się wspina, to nie widać światła, logiczne. Dobra, bo może zobaczymy coś strasznego. Albo takiego mrocznego faktycznie. Dobra, czekajcie, zjeżdżam gdzieś na dół, na dół, a tu do góry. Słyszycie, co tu hałasuje? Tak niefajnie coś tu hałasuje. To jest łańcuch, widzę, że mam się go złapać. No nie, nie miałem się go złapać. Trochę mi to, trochę, trochę było niefajne, bo to było logiczne. Tam są cztery do góry, no tam to spada i ja mam po prostu skoczyć na to. Teraz to, to się przesuwa, ja tu na końcu. I mam czekać do ostatniej chwili. Nie, ja mam się tego łańcucha chyba złapać. Dobra, ostatnie podejście. No nie chcę wam też psuć zabawy. Czy, czy to nawet w ogrywaniu demka, słuchajcie. Żeby rozwiązywać te wszystkie rzeczy. No tu widzicie, no tu, tu jest ewidentne, to jest proste. Teraz tutaj na pewno. Tu jest ten łańcuch. Ale mam się go złapać? No on nie może się go złapać. Ta winda zjeżdża, ale bardzo powoli. A wiem, co mam zrobić.
Chyba, chyba rozgryzłem to. Ona się buja, jak ja stoję. Więc jak stanę po środku albo lewo, prawo, to ona zdąży poczekać, aż zjedzie ta druga winda. Tak zakładam. Zobaczcie. Widzicie? Mózg, główka pracuje. Główka pracuje. Zobaczcie, jak można zagadkę zrobić. Żeby można było sobie z nią poradzić. Zobaczcie. Można? Można. Dobra, to pewnie zaraz mi spadnie. I nie, czekajcie, też mam stać i mam trzymać tego. Nie, to mam bujnąć teraz. Zobaczcie, jedną zagadkę zrobili, że trzeba utrzymać równowagę. A teraz podejrzewam, że mam tutaj huśnąć to. Nie. Wiedziałem, że mam poczekać. Dobra, będę kończył, słuchajcie. Macie kolejnego demona. A jeszcze wam pokażę, jak główka pracuje. E, który jest, jest fajny, ale nie dostanie dobre demo, bo na razie to mi zbyt ciężko to ocenić w jakikolwiek sposób. Ciekawe, co tu warczy. Pewnie jakiś kret. Są pozamykane jakieś dzieci w klatkach. No już wiem, co mam zrobić. Kurczę, Assassin's Creed się zrobił z tego. Tam coś jest w tej klatce, słuchajcie. Teraz go uwolnię. Nie, to jest wścieknięte. Nie uwalniaj go, bo to jest wścieknięte. Dobra, miałem kończyć, nie? Ale ej, jestem ciekawy tej przygody. No dobra, cały czas się nad oceną końcową zastanawiam. Dobra, wyjdźmy z jaskini, czy zróbmy coś dalej. Wtedy już zakończymy, naprawdę. O, zobaczcie. I będzie historia opowiadana. Na, na tym. Na ścianach jaskini. Jakiś Bóg był, który wkurzył się i wszystkich ludzi zdmuchnął. A ludzie się zbuntowali i zdmuchnęli Boga. Prawda? Tak? Nie, tu jakaś wielka coś. Nie wiem, co to jest. Pewnie coś, co śpi w tej jaskini. Dobra, wyszliśmy z jaskini. Dobra, nie wiem. Nie wiem, jak to ocenić, słuchajcie. Chyba ocenię to jako dobre demo, bo jest mega dużo mechanizmów, które są mega przemyślane. A i on znowu się nafurał, nie? <laughs> Ja nie wiem, co tu się dzieje w ogóle.
To może być też króciutka gra w sumie, nie? Zobaczymy. Ej, zobaczcie. Goła pani jest. Ej, to jest potwór, nie? Ej, ona idzie do mnie, ona chce mnie zabić. Gdzie ona jest? I ona tu wynurzy się i mnie zeżre. Mówię wam. Mówię wam, że tak będzie. Dobra, kończymy, już nie pokazuję wam więcej. Dobra, dzięki wielkie za uwagę. Dostanie dobre demo, bo naprawdę jest dużo mechanizmów fajnych. Widzimy się w kolejnym demonie. Nara.